Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić buttony, czyli przyciski, ponieważ są one bardzo często używane. Załóżmy, że mamy takie zadanie, żeby stworzyć system do wyświetlania takich infoboxów, na przykład z nowym questem, tak? Czyli mamy taki box, wyświetli nam się wiadomość i teraz dodamy sobie tutaj button, który potwierdzi, że przeczytaliśmy i zamknie nam to okienko. Więc pierwsze, co musimy zrobić, to na pewno musimy dodać jakiś button, więc klikamy prawym na panel, wybieramy U I i wybieramy button Text Mesh Pro. Zmieniamy nazwę na przykład na Confirm B T N. No i teraz możemy tutaj parę rzeczy pozmieniać, żeby on chociaż troszkę wyglądał lepiej. Na przykład szerokość na trzysta, wysokość na sześćdziesiąt albo nawet osiemdziesiąt. No i tutaj jako tekst dajmy, że OK. Więc teraz chcemy dodać do tego taką funkcjonalność, że po kliknięciu na przycisk zamykamy to całe okienko. Przechodzimy do naszego skryptu, który jest już pusty. Musimy teraz stworzyć sobie funkcję, która deaktywuje nam ten cały panel. Więc przejdźmy sobie tutaj, stworzymy ją jako publiczną, po to, żebyśmy mogli do niej dostać się z zewnątrz, więc dajemy sobie public void, a następnie nazwijmy to close infobox. Ten nasz skrypt jest dołączony do naszego panelu, który właśnie chcemy zamknąć, więc tutaj sprawa będzie prościutka. Przechodzimy więc do kodu i wpisujemy, że chcemy deaktywować ten game object, na którym jest skrypt. Więc dajemy sobie game object, a następnie set active false, czyli dokładnie to, co podpowiada nam tutaj Visual Studio. No i czad. Mamy tą naszą funkcję, która pozwoli zamknąć panel, więc możemy sobie to już zminimalizować. Klikamy na nasz przycisk i musimy do niego dodać takiego eventa, który pozwoli nam właśnie po kliknięciu na niego wywołać tą funkcję ze skryptu. Więc klikamy na nasz przycisk, przechodzimy sobie tutaj do komponentu button i tu na dole mamy, zobaczcie, coś takiego jak onClick, czyli właśnie to są takie eventy, które wywołają się po kliknięciu na przycisk. Dajemy sobie plusik. Teraz najpierw dołączamy tutaj obiekt, na którym jest jakiś skrypt, który potrzebujemy wywołać, więc to będzie nasz info panel, ponieważ to tutaj jest ten skrypt. Teraz jak widzicie, tutaj musimy wybrać tą naszą funkcję, więc klikamy i najpierw wybieramy nazwę naszego skryptu, czyli to będzie infobox i w nim wybieramy close infobox. Pamiętajcie, że tutaj musi ta funkcja być publiczna po to, żebyśmy mogli ją tutaj zobaczyć. Jeżeli będzie prywatna, to nie będziemy jej widzieć. No i super, wygląda na to, że wszystko jest w porządku, więc możemy sobie teraz uruchomić naszą grę. Nasz panel jest widoczny, teraz po kliknięciu na OK panel został deaktywowany. No i czad, wszystko działa. Czyli w taki właśnie sposób będziecie sobie dodawać różne funkcjonalności, które wywołacie po kliknięciu na przycisk.